No i witam, kochani, jeszcze raz. Pisces Tarot z tej strony się kłaniam. Kochani, e, dziękuję Wam za lajki, za komentarze, za subskrypcje. Jesteście cudowni, przecudowni. Jeszcze raz przecudowni. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. E, no i co? Ci, co mnie nie znają, mam na imię Joanna i tarot jest moją pasją. E, zapraszam Ciebie tutaj do przestrzeni, abyś się czuł, czuła e, taka, e, taka po prostu, żebyście się poczuli tutaj dobrze, rozgośćcie się, czujcie się jak u siebie. Żeby to też było, pamiętajcie, że te czytania są ogólne, nie ze wszystkimi muszą rezonować. A dzisiaj, kochani, zobaczymy sobie, co tam w horoskopie na listopad. Baranki dla baranków. Barany, barany, listopad dwa tysiące dwudziestego trzeciego bieżącego roku. Baranki, baranki, jak myśmy to robili? Single, tak, związkowcy, praca, finanse. I jeszcze, kochani, dołożę jeszcze jedno pytanie pod tytułem e, co Ciebie czeka? Jaka niespodzianka? Dobra, to lecimy. Single, związkowcy, praca, finanse, jaka niespodzianka i kochanie, co Ciebie czeka w tym miesiącu? O. I w tle piątka buław. Uuu, hu, hu. Niektóre baranki, słuchajcie, będą się tutaj o coś kłócić, o coś walczyć. E, możliwe, że o jakąś swoją nową miłość. Ale to zobaczymy, kochani, jeszcze co tutaj nam jeszcze karty powiedzą. Dobrze, związk, y, single. Single mają dużo siły, dużo emocji, e, dużo takiego będziecie mieli zaparcia w sobie, aby cokolwiek w życiu tutaj osiągnąć i tutaj podziałać. Możli-, możliwe, że jesteście teraz na takim aspekcie takim spadkowym właśnie energetycznym w tym pustelniku, że tutaj Wam się tutaj dwie, jak gdyby d-, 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 dwa uczucia się kreują wobec Was, czyli i taka samotność, taka potrzeba samotności, no i siła działania, czyli tak związk-, single będziecie mieli w tym miesiącu. Dobrze, i związkowcy, a związkowcy co? Związkowcy mają dużo tajemnic, no musicie się nauczyć swojego dawania i brania jak najbardziej.
Wyjaśniajcie swoje wszystkie tajemnice, które macie przed swoimi partnerami czy partnerkami, żeby tutaj oczyścić, słuchajcie, emocje i e, sytuację. Zdrowie, finanse, jak najbardziej, słuchajcie, no bym powiedziała, tu nie, o nic się nie martwicie, bo tak, macie, że dla Was jest ważna rodzina, dzieci, pracujecie, więc finanse jak najbardziej, e, słuchajcie, będą spełnione. Jaka czeka Ciebie niespodzianka w aspekcie e, e, baraneczku? No co? Baranki, baranki moje drogie. Diabełek będzie Wam tutaj Wam psuł jakąś relację. Możliwe, że jest dla Was ważna jakaś y, cesarzowa, która Was przyciąga, która Was tutaj y, daje siłę Wam do działania i Wy niestety, ale jeszcze się ze sobą kłócicie, kłóci się wa-, wasze, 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 y, wasza głowa, wasze serce, wasze emocje. I tą niespodzianką będzie właśnie to, że e, ta kobieta będzie, czy ta osóbka będzie tutaj na Was działać. A co Ciebie czeka w aspekcie, my, y, Boże, cały czas aspekty, bo przed chwilą robiłam e, bliźniacze płomienie. E, dobrze, baraneczku. E, co Ciebie czeka? E, będziesz się zbraniał czegoś, będziesz się zbraniał w tym miesiącu, ale czeka Ciebie nowy początek. E, chcesz tutaj działania, no i ten nowy początek będzie dzięki temu, że anioły i góra nad Tobą będzie czuwać. I tak naprawdę ten nowy początek będzie dla Ciebie bardzo istotny w listopadzie. W listopadzie baraneczki będą działały powoli. Ja bym powiedziała, że bardzo konkretnie. Też, kochani, może to też być takie, ja bym powiedziała dla Was sprawiedliwe, żeby to wszystko było zrobione na spokojnie, ze sprawiedliwością. Nawet jeżeli będziecie mieli poczucie tego, że coś stracicie, no to no niestety czasami tak bywa, że trzeba będzie coś stracić, żeby coś, kochani, zyskać w tle. Jeszcze zobaczymy, co w tle dla Was. Możecie coś świętować w listopadzie. Jest jakieś silne uczucie. Jest ta, jest ten ogień, jest ten żar. Wnioskujecie swoje doświadczenie, macie powroty do przeszłości i przepiękne uczucie kochanków, czyli jest tutaj jak najbardziej dla baranów, co niektóre barany mogą spotkać swoją miłość życia albo odnowić starą miłość, e, która była dla nich, e, dla Was e, bardzo ważna. Dobrze, i jeszcze rada e, od aniołów e, dla baranków, baranki, horoskop, listopad dwa tysiące dwudziesty trzeci. Baraneczki, baraneczki, listopad.
dwa tysiące dwudziesty trzeci rada. Nie przestawaj. W przeciągu kilku tygodni może Ci się coś e, rozwiązać. Pokojowe rozwiązanie. Odpuść. E, możliwy romans. Posłuchaj pomocnych ludzi. E, i niewłaściwy moment, kochani. Czyli jeszcze tak naprawdę w październiku nic nie działaj. Bądź pozytywny. Idź swoją drogą. E, przepraszam, w listopadzie ja powiedziałam październik. Czyli możliwe być, że dopiero w październiku e, możesz zadziałać. W listopadzie jeszcze musisz się, baraneczku, tutaj, e, bym powiedziała, wziąć za siebie i podziałać jeszcze w swoim kierunku. Co jeszcze dodam jeszcze jedną. No i decyzja należy do Ciebie jak najbardziej. Dobrze, kochani. E, to był horoskop dla baraneczków. Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie czuczki w górę. Pamiętajcie o subskrypcji kanału. E, zapraszam serdecznie. Pozdrawiam e, Pisces Tarot i do zobaczenia. Pa, pa.